Niektórzy twierdzą, że jest lepiej wykonany niż dwukrotnie droższa konkurencja. Niektórzy, że jeżeli nie będzie kosztować trzech tysięcy, to nie ma racji bytu. Są i tacy, według których to kolejny karabinek, który jest tak samo polski, jak te Battle Tested z okolicy krainy podziemnych pomarańczy. A jaki jest naprawdę? Moi drodzy, przed Wami karabinek, który był hejtowany, zanim pierwszy pin służący do jego złożenia pojawił się w Polsce. Przed Wami karabinek, który był pierwszym bohaterem epickiej opowieści o tym, jak bardzo się nie da i jak bardzo się nie opłaca. Przed Wami karabinek, który miał wywrócić rynek do góry nogami, ale że się spóźnił, no to wyszło jak wyszło. Moi drodzy, przed Wami mityczny, ale jednocześnie niezwykle prawdziwy i namacalny A R za cztery koła. Witam Was serdecznie i zapraszam na test. Karabinek to typowy A R piętnaście wykonany w konfiguracji, nazwijmy to, nieco sportowej. Lekki, bo ważący sporo poniżej trzech kilogramów, z piętnastocalowym łożem na barrel nut wykonanym z aluminium sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden T pokrytego twardą anodą. szesnastocalową lufę o profilu M cztery i gwincie jeden do ośmiu wykonano ze stali czterdzieści jeden pięćdziesiąt. Urządzenie wylotowe to standardowy stalowy tłumik płomienia typu A dwa. Upper i lower to odkuwki z aluminium siedemdziesiąt siedemdziesiąt pięć, które, podobnie jak łoże, pokryto twardą anodą. Plastiki to taki dobry standard, czyli Magpul Moe. Co istotne, wszystko zostało ze sobą świetnie spasowane, między upperem a lowerem występuje subtelny luz, który służyć ma raczej wyłącznie ułatwieniu rozłożenia, a wszystkie mechanizmy działają bez zarzutu. Jak widzicie, na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo, ale to bardzo obiecująco. A jak przedstawia się w środku? Obróbka jest naprawdę dobra. Komora zamkowa oraz spustowa wykonane zostały precyzyjnie i właściwie nie widać jakichkolwiek śladów po przejściu narzędzia. Elementy pracujące? Tutaj również bez zaskoczenia. Zamek i suwadło zostały naprawdę postarane, więc wszystko pracuje bez zarzutu.
Karabinek nie ma jakiegoś kosmicznego nastrzału, ale można liczyć, że złapał nieco ponad tysiąc osiemset sztuk. Jakieś niepokojące ślady zużycia? Poza jakimiś drobnymi ryskami na zewnątrz spowodowanymi pracą na zasłonach, karabinek wygląda, jakby został wyjęty z pudełka. Coś można dodać? Kolba oczywiście ma lekki luz, ale tak poza tym to po prostu bardzo, ale to bardzo poprawnie wykonany karabinek, do wystrugania którego użyto dobrej i bardzo dobrej jakości materiałów, które, co do ostatniego pina, pochodzą z amerykańskich fabryk. Czy to wada, czy zaleta? Nie wnikam, ważne, że nie rdzewieją i dobrze pasują. Zaczynamy od rozkładania. Tutaj, jak to w Auerze, filozofii nie ma. Wyciągamy pin bez siłowania się i wysuwamy poszczególne elementy. piętnastocalowe łoże w systemie M-Lock wyposażone zostało w górną szynę Picatinny na całej długości z otworami M-Lock umieszczonymi pod kątem czterdziestu pięciu, dziewięćdziesięciu i stu osiemdziesięciu stopni. Warto zwrócić uwagę, że łoże od strony upera nie kończy się zębem. Kolba regulowana w sześciu zakresach. Działa jak to Magpul, bez zająknięć. Spust to milspec, ale taki mocno ucywilizowany poprzez polerkę i pokrycie powłoką niklowo-borową. Jak działa? Bardzo, ale to bardzo dobrze. Krótkie wybranie i wyraźne przełamanie, do tego niezbyt długi reset. Magazynki.
P M A C dwójka,
Do dyspozycji miałem kilka różnych, w tym typowe metalowe stanagi, Magpule generacji drugiej, magazynek od Grota oraz od B R G pięćdziesiąt pięć.
Stanak, chińskie złoto
Wszystkie działają bez problemu, a sam zrzut jest pewny i magazynek wyskakuje bezproblemowo, chociaż jeden P M A C dwa na początku miał lekki problem z wypadaniem.
i jeszcze raz ten P M A C dwójka. Sprawdzimy. On miał taki, tak dziwnie. Jest ok. I teraz tak, lekko uszkodzony stanak. On jest tu rozszerzony, bo był przydepnięty. I dwójka dwudziestonabojowa.
Wymiana? Tutaj nie ma co dyskutować, to po prostu Auer i jak macie w miarę opanowany manual, to problemów nie będzie. Przycisk zrzutu działa pewnie, gniazdo wyposażone w niewielki lejek nieco ułatwia jego podanie, a pewnie działający zrzut kończy temat. Zbudowanie chwytu jest łatwe i pewne dzięki niewielkiej średnicy łoża i jego sporej długości.
Domknięcie chwytem C nawet osobom z dłońmi w rozmiarze S nie będzie nastręczać problemów, a spora długość łoża miłośnikom długiego chwytu zapewnia właściwie nieograniczone możliwości. Co jednak bardzo ważne, łoże się nie grzeje, na co zapewne wpływ ma również stal, z której wykonano lufę. Jak widzicie, karabinek jest nieco przegazowany, ale wpływa to zupełnie na nic. Przez cały czas używania zaliczył jedną dysfunkcję, do tego nie u mnie i w sumie do dzisiaj nie wiadomo, co mogło być przyczyną. Samo prowadzenie karabinka jest niezwykle łatwe. Kolba, wygodny chwyt pistoletowy, do tego chwytliwe łoże i naprawdę przyjemny spust sprawiają, że strzelanie jest kompletnie bezproblemowe bez względu na to, czy strzelamy statycznie, przenosimy cel, pracujemy na zasłonach, na wymuszonych postawach czy dziwnych pozycjach. Karabinek jest po prostu ergonomiczny. I tutaj jeszcze chwilę odnośnie łoża. Nie jestem miłośnikiem aż tak długiego, ale nie ukrywam, że doceniłem nie tylko na specyficznych przeszkodach, czy używając bipodu, ale przede wszystkim na nine holu. Dlaczego? Ano karabinek można osadzić na samym końcu, w pełni kontrolując ułożenie lufy przy otworze. Oczywiście jeżeli strzelacie przez otwory opierając na nich karabinek, to bez różnicy. Problemy? Znalazłem dwie rzeczy. Pierwsza to blok gazowy. Jest dość blisko podłogi łoża, przez co jeżeli preferujecie chwyt od dołu, możecie poczuć, kiedy będzie nagrzany. Sam tego nie doświadczyłem, ponieważ domykam z góry i pracuję w rękawiczkach, ale podczas pikniku strzeleckiego, na którym karabinek został udostępniony, kilka osób łapiących od dołu zwróciło na to uwagę. Druga to P M A C trójka niestety siedzi za ciasno i próba wymiany bez pomocy może zaskoczyć. Mówiąc krótko, jest naprawdę ok, choć brakuje mi dwóch rzeczy. Pierwsza to przyrządy mechaniczne. Fakt, sam wolę taniej kupić sprzęt i założyć takie, jakie chcę, ale w konfiguracji prosto z pudełka nie jest to karabinek, który weźmiemy pod pachę i podrepczemy na strzelnicę. Druga to brak nawet niewielkiej szyny bot bipod. Na szczęście na Allegro kupiłem komplet czterech sztuk za czterdzieści pięć złotych. Poza tym działa. Rzadko skupiam się na czymś takim jak, nazwijmy to, celność, ale w tym konkretnym przypadku naprawdę ciężko to pominąć. Bo o ile w karabinkach z wysokiej półki cenowej, powiedzmy za sześć koła czy więcej, oczekuję grup na poziomie jednego moa lub mniej, o tyle taka grupa do tego na taniej kulce uzyskana z karabinka za mniej niż cztery koła to już ewenement, zwłaszcza kiedy jest to powtarzalne. I co tu dużo gadać, ten karabinek przy czterech próbach z czterech strzelanych w sporych odstępach czasowych, w różnych warunkach pogodowych, na taniej czerwonej fiopki pięćdziesięciopięciogrejnowej uzyskiwał skupienie poniżej ośmiu dziesiątych moa. Tutaj widzicie pierwsze strzelanie, tutaj drugie, tutaj trzecie A tutaj czwarte. A tutaj pierwsze i ostatnie obok siebie, czyli przy minimalnym nastrzale i pod koniec testu. Mówiąc krótko, karabinek ma naprawdę spory potencjał i jeżeli ktoś umie w papier, to zapewne będzie w stanie go wykorzystać. A jeżeli macie konwersję dwadzieścia dwa L R, to również wstydu nie będzie, bo działa i strzela na niej naprawdę celnie, o czym wspomniałem już w jednym z filmów. Karabinek jest u mnie od dłuższego czasu, a w postaci będącej swoistym wynikiem testów kilku konfiguracji podzespołów, które pochodziły od kilku producentów i które były wstępnie weryfikowane pod kątem współpracy i spasowania przez ostatnich kilka miesięcy nie tylko przeze mnie, od około półtora miesiąca. Przez ten czas sporo postrzelał nie tylko u mnie, ale i na piknikach oraz zawodach, dzięki czemu nie tylko złapał przebieg, którego sam bym nie wykręcił, ale również pozwoliło to wyłapać drobne problemy, na które sam nie zwróciłbym uwagi. Nie da się jednak ukryć, że spóźnił się nieco ze swoją premierą, a nawet zaliczył spektakularny falstart, no ale życie. Raz, że Amerykanie są specyficzni w podejściu do eksportu broni i ich części. Dwa, że podczas, nazwijmy to, tworzenia wersji finalnej pojawiały się jakieś drobne uwagi i konieczne było wprowadzanie drobnych zmian. Najważniejsze jednak, że wreszcie jest. Pytanie jednak, czy przy ostatnich tąpnięciach cenowych ma rację bytu. Czy cztery koła to nadal dobra cena za karabinek? Oczywiście zależy, jak na to spojrzeć, bo tutaj zawsze wszystko będzie zależało od tego, co za tę cenę dostajemy. A dostajemy naprawdę niemało. Po pierwsze, bardzo dobrą jakość materiałów i bardzo dobre spasowanie. Po drugie, świetną lufę, która jest nie tylko celna, ale również fajnie oddaje ciepło podczas intensywniejszego strzelania. Po trzecie, bardzo dobry spust już z pudełka. Po czwarte, bardzo przyzwoite plastiki. Po piąte, serwis i części dostępne właściwie od ręki. Owszem, nie uniknięto drobnych problemów, jak choćby ten blok gazowy. Nie ma również przyrządów, czy choćby niewielkiej szyny pod bipod, ale nadal jest co najmniej dobrze. Oczywiście nie jest to karabinek przełomowy pod kątem funkcjonalności i zastosowanych rozwiązań. Nie jest to również karabinek przełomowy pod kątem zastosowanych materiałów, ale z pewnością jest to karabinek wykonany bez niepotrzebnych kompromisów typu dajmy lufę czterdzieści jeden, czterdzieści albo trzydzieści, łoże ze szczątkową szyną i standardowy spust, ale dorzućmy za to Magpula. Mówiąc krótko, w takiej konfiguracji i przy cenie trzy dziewięćset dziewięćdziesiąt moim zdaniem spokojnie ma szansę konkurować z karabinkami nieco tańszymi i posiadającymi swoją markę, bo na ich tle wychodzi na karabinek niezwykle uniwersalny, lepiej wykonany, a do tego taki, który sprawdzi się zarówno w strzelectwie dynamicznym, taktycznym, ale jak się okazuje, może również powalczyć w semi-auto na średnim dystansie.
Czy będą dostępne inne konfiguracje? Pewnie tak, ale znając życie i patrząc na proces wdrażania, to w najbliższym czasie nie nastawiałbym się na wysyp różnych opcji. Natomiast póki co karabinek dostępny będzie z lowerem frezowanym, nieco bardziej sportowym, z trochę większym lejkiem i nie mającym problemów z P M A G trójką. Co ważne, cena karabinka pozostanie bez zmian. No i teraz rzecz najważniejsza, czyli kto jest producentem, gwarantem i serwisantem Auera za cztery koła, bo jak się okazuje, to ma znaczenie. Część z Was pewnie połączyła kropki jakiś czas temu i dała temu wyraz w komentarzach, a część zapewne domyśliła się, widząc nazwę handlową w tytule filmu. Także wyłącznie na potwierdzenie Waszych domysłów powiem, że jest to znany z wprowadzenia na polski rynek kilka lat temu najtańszego i do dziś męczonego na wielu strzelnicach Auera magazyn uzbrojenia. No, także słuchajcie,
Jebać Putina, kurwa jest kurwa syna.
tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się. Cześć.
Wszystko jest fajnie, tylko zapomniałem założyć słuchów. Ej.